No chyba żartuję. Ja jestem w swojej prawej. Znaku tutaj ustąp pierwszeństwa przejazdu nie ma. Według wszelkich zasad poruszania się po drogach, wyjeżdżając tutaj, czy skręcając w lewo, czy w prawo, mam pierwszeństwo przed ewentualnie pojazdem, który przyjechałby tutaj z mojej lewej ręki. Będzie pan dalej upierał się przy swojej racji.
Tak.
A pojedziemy tam jeszcze raz?
A widział pan tam znaki?
Na mój koszt?
Serio?
A widział pan jakiś tam znak?
Nie ma.
No nie ma.
Nie ma.
No i kto ma wtedy pierwszeństwo?
Ale jak jest równorzędna? Zasada prawej ręki?
No tak.
No tam chyba nie.
A dlaczego nie?
Ja przyjechałem z głównej.
Moja też jest główna. To, że ona nie przecina na wprost, ale mówię panu, że gdyby pan mnie tam trafił, byłaby pana wina. Jeśli pan chce, w wolnej chwili niech sobie pan tam pojedzie. I tutaj właśnie doszło do takiego przed chwilą sporu, no przecież ja jestem na głównej. No dobrze, ale ja też uważam, że jestem na głównej, bo nie mam ani znaku. Tym bardziej, że ta jego główna, to też wam to pokażę, korzystając z tego, że tu jest spokojnie, więc można się troszeczkę pokręcić. Stoi owszem znak zakaz postoju i zatrzymywania się. Dalej nie ma żadnego znaku, ani że to jest droga z pierwszeństwem przejazdu, ani że tu jest ustąp. Nic takiego tutaj nie ma. To trzymamy się oczywiście reguły tak zwanej prawej ręki, czyli dla pojazdów wyjeżdżających z prawej.